Jakbyś powiedziała e, osobom L G B T plus, tak? Osobom, które dosyć ciężko doświadczają jednak w Polsce tego konserwatyzmu, tego wykluczenia i no też trend światowy, tak jak mówiliśmy, nie jest y, najlepszy. Co byś powie-, powiedziała, żeby ich upewnić, że Rafał Trzaskowski nie wpadnie na taki genialny pomysł, jak na przykład odbieranie osiemset plus e, ukraińskim dzieciom, e, że, e, mówiąc w cudzysłowie, że na, na ołtarzu nie poświęci e, losu osób L G B T w ostatniej chwili, żeby zostać prezydentem, albo jak już będzie prezydentem.
Powiem tak, ja znam Rafała Trzaskowskiego od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy zaczęłam z nim współpracować i jestem absolutnie przekonana, że pewne wartości są dla niego oczywiste i tą wartością jest równość. I to, i tutaj nic się nie zmieniło i to dotyczy zarówno równości kobiet i mężczyzn, jak również równości wszystkich innych obywatelek i obywateli tego kraju, w tym osób L G B T. I naprawdę wierzę w to, że on tych ideałów swoich nie porzuci. I rozumiem, że, że Koalicja Obywatelska czy Platforma Obywatelska nie jest dla wielu z, z was, nas, nie wiem, wymarzoną opcją, ale jestem absolutnie przekonana, że wszystkie ustawy dotyczące równości osób L G B T, które trafią na biurko Rafała Trzaskowskiego jako prezydenta, zostaną podpisane. Tu nie ma... Zobaczycie go w czerwcu na Paradzie Równości w Warszawie z całą pewnością i tu się nic nie zmieni.